Kolejny odcinek z warsztatu i witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj, jak już możecie zobaczyć, dostawa już dojechała. Opony, jak i wszystkie elementy po malowaniu proszkowym. Zostało tu już wszystko rozładowane. Wszystko trafiło jeszcze raz ponownie do wypiaskowania i do malowania proszkowego, gdzie wszystko zostało odświeżone. Wszystko wygląda jak nowe. I będzie to wszystko zmontowane w całość. Opony już czekają, opony Mitas. Jak widzicie dwanaście cztery dwadzieścia cztery. Takie standardowe jak chyba do przedniego napędu w osiemdziesiątce. Takie tu właśnie będą, bo prędzej były trochę węższe. Węższe były jedenaście coś, jedenaście coś. A tutaj zakładamy troszkę szersze. Jedna mała niezgodność przyszła, bo przyszły zamiast takich pręgowanych opon, przyszły jodełki. No i dzwoniłem do hurtowni i tam właśnie podeślą już te właściwe, a te będą zabrane. No i tak to właśnie się prezentuje. Przy Zetorku dużo się nie zmieniło, praktycznie nic, bo jak sami widzieliście, dużo pracy na budowie było i innych rzeczy do, w tym czasie do robienia, ale po niedzieli tutaj się dalej ostro zabieram do pracy. Najpierw trzeba wszystko tamte elementy zregenerować i wszystko będzie przymierzane. Każdy element, błotniki będą pasowane, wszystko będzie e, dorabiane, tak żeby już była cała blacharka zrobiona, maska założona. A tu jeszcze pokażę wam jeszcze mały element po regeneracji. Wygląda jak nowy. Wygląda jak nowy. Pięknie wygląda. Taki półmat, filtr powietrza. I do tego będzie wyczyszczone wszystkie elementy, te szkiełka, nie szkiełka, takie jak tu, o widzicie. To będzie wszystko wyczyszczone i wtedy to już będzie wyglądać jak nowe. Kurczę, naprawdę pięknie. A teraz to będę ładował i jedziemy na wulkanizację. I witajcie po krótkiej przerwie, gdzie już Zetorek stoi na kołach. E, trochę czasu musiało minąć, zanim cokolwiek tutaj nagrałem dalszą część. Jak widzicie, wymalowane felgi prezentują się bardzo fajnie z tymi oto nowymi oponami. E, zostały przymierzone już blachy, siedzenie. No i wam powiem, to jest katorga. To jest katorga, cokolwiek tutaj robić, to jest każdy jeden element, to jest dłubanina nie z tej ziemi. Tutaj e, udało mi się już wstępnie zrobić kolektor wydechowy, który postanowiłem sam zrobić. Nowe, które są dostępne w sprzedaży, nie wiem, czy o tym już wspominałem, to dokładnie tak samo są robione i bez, bez sensu płacić nie wiadomo ile pieniędzy, gdzie to kosztowało trochę pracy i parę kształtek za kilkanaście złotych i mamy kolektor jak ta lala. Do tego jeszcze będzie wywiercony otwór w odpowiednim miejscu, a tutaj o, ta rura, gdzie będzie tu wspawana, będzie docięta pod odpowiednim kątem i nie będzie to praktycznie się w ogóle różnić od oryginału. To jest oryginał. On trochę bardziej taki solidny może jest, ale tak jak pan Zbyszek mówił, Na tę pracę, co on będzie wykonywać, to w zupełności to jest świat i ludzie. Tutaj o będzie coś takiego, o coś w tym miejscu, ale to dokładnie będzie można przymierzyć po przymierzeniu maski. Ale teraz tutaj właśnie się wybrałem, tutaj już wstępnie wyklepuję tą maskę, ale wam powiem, no to nie jest nic fajnego to wyklepać to wszystko, żeby to miało tak wygląd, taki jak powinien. Tu już wstępnie wyklepałem tutaj te płaszczyzny boczne, ale one już tak jeszcze nie są za fajne. Wszystkie takie otwory, wszystko trzeba pozaspawywać. Tu już o, męczę się ze skrzynką narzędziową. Pozaspawywałem wszystkie otwory, teraz o jeszcze chyba tutaj te aluminiowe nity całkiem wywalę, też się pozaspawam i będę chciał to jeszcze wyklepać. No i bez szpachlu chyba się nie obejdzie, bo jeżeli tak to zostawię, będzie to trochę lipnie wyglądać. A jak to się wyszlifuje wszystko ładnie, troszkę szpachlu dostanie, powyprostuje, będzie to miało jakiś efekt. Ta maska, ta maska została kiedyś przycięta. Kiedyś Paweł Rychter mi wysyłał zdjęcia i tak sobie porównałem z tymi zdjęciami, a punkt odniesienia jest ta blaszka do tablicy rejestracyjnej, jedna jak i druga tutaj powinna być. I pod tą tablicą, pod tą właśnie, jakby to powiedzieć, pod tą blachą powinno być jeszcze tak z dwa centy minimum. I teraz tak, teraz to będę musiał elementy całkowicie wywalić, zrobić z nowa, bo inaczej ta maska będzie za nisko względem innych elementów i będzie to miało efekt taki, że to będzie maska, o, znaczy to jest ta przednia frontowy grill i to będzie tak szło pod górę i będzie to bardzo brzydko wyglądać. Nie wiem, czy pokazywałem wam w poprzednich odcinkach, że wywalałem starą siatkę, to jest już nowa siatka. Nowa siatka udało mi się kupić ogólnie w sklepie rolniczym tutaj u mnie. Tam wiecie, tam gdzie zawsze wszystko kupię, czyli Helprol, mają różne siatki, różne rozmiary. Udało mi się kupić siatkę na przednią atrapę, chyba z, nie wiem, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych za metr bieżący tej siatki, czyli tej siatki jest znacznie chyba, chyba na trzy albo cztery grille. Nie, tu jest ile wejdzie. Jakieś tutaj może być ile? trzydzieści centymetrów, sześćdziesiąt, trzydzieści, no czterdzieści centymetrów zbiegnie, no i tutaj sześćdziesiąt, no trochę jej zbiegnie, ale nie za dużo. Błotniki przymierzone. Błotniki teraz, gdy na nie patrzę, wyjąłem z kartonów i był tutaj pan Zbyszek, oglądaliśmy je, no i je trzeba trochę poprawić, żeby one jakoś ładnie wyglądały. E, tak samo te sprężyny od siedzeń, tutaj te wszystkie spawy, to wszystko trzeba poszlifować, to wszystko tutaj, e, jakby to powiedzieć, jest pracochłonne, czasochłonne i to wszystko trzeba zrobić. Tak samo jeszcze, o, tu jest boczna, tu jest ta e, prawa osłona e, bębna, którą trzeba tutaj, o, o ten otwór tutaj powiększyć. No i tutaj rzeźbię to, rzeźbię. Te wszystkie te mocowania, wszystkie idą wek, tylko zostaną te główne śruby. To tu wszystko trzeba poroszlifować, wszystko wyszlifować. E, sprężyny, sprężyny znalazłem od chyba Od jakiejś prasy, chyba Sipma albo coś, nie wiem. W każdym razie gdzieś w Sipmie występują takie niby sprężyny, to mi dali od Sipmy. I tutaj będą musiał trochę skrócić, będą cztery takie równe, ładne sprężyny i one będą wymalowane i to będzie wszystko grało jak należy. Co tu jeszcze zmieniło się? No oprócz tego, że wszystkie koła są założone, silnik stoi, silnik, pompa wtryskowa pojechała do innego zakładu niestety. Ja wam powiem tak, bo mm, ja miałem tutaj dane do mojego znajomego tutaj zakładu i no ten pan ogólnie to jest taki starszy pan, bardzo kumaty pan i właśnie budował i był w trakcie budowy przyrządu, no ale pan Zbyszek się uparł, żeby gdzieś to indziej, indziej wysłać i już prawie miał na ukończeniu ten przyrząd, no ale pan Zbyszek tam się uparł i gdzieś tam to zostało wysłane gdzieś tam w świat i tam niby to ogarnął. Zobaczymy, bo pożyjemy i zobaczymy, czy to będzie działać. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo tam niestety ten przyrząd jeszcze by tak z miesiąc by potrwało, no bo wiadomo, to tak się robi w wolnych chwilach. Eee, I teraz co? Teraz eee, tutaj, o właśnie, tutaj jeszcze tylny tuz, tutaj wleciały ramiona od sześćdziesiątki, wszystko zostało zregenerowane, nowe sworznie, wszystko porozwiercane i jakoś to teraz wygląda, no jak dla mnie to dużo lepiej. E, przede wszystkim są wy, wyeliminowane wszystkie archaizmy, wszystko, o zobaczcie, zostało poskręcane jak należy, wszystkie śruby, wszystko porobione i teraz jeszcze szukamy inspiracji na to i ten tylny hak. Będę chciał go dorobić tak jak w oryginale, czyli tutaj ten płaskownik tu i tutaj na takiej sprężynie tutaj jest ten hak i on wtedy takiej postaci tutaj będzie zamontowany. No. I teraz jeszcze jedno takie do was pytanie, czy byście chcieli codzienne odcinki z Zetorka, bo naprawdę tu jest multum pracy. Tu przede wszystkim do, przy tej blacharce, bo tą blacharkę trzeba będzie pierwsze co to wyklepać, zregenerować, a następnie wszystko polakierować, ale to na lakiernię to pojedziemy do mojego kolegi Piotra, gdzie mogliście go wiele razy widzieć. Tam ma fajną lakiernię, to wszystko tam polakierujemy i będziemy to powoli montować. No i myślę, że za jakiś tydzień odcinków byłby codziennie, codziennie byłby odcinek właśnie z jakiegoś etapu tutaj przy tym Zetorze. Ale najbardziej obawiam się tej maski. Ta każde to żebro trzeba będzie powyprostować, wszystko tutaj e, zregenerować. I e, tutaj od tej strony, tak jak mi Paweł mówił, że najlepszym rozwiązaniem jest, o zobaczcie, to wszystko tutaj porozpruwane, porozrywane. E, tutaj to trzeba będzie wszystko pospawać, tutaj śrubki poprzyspawać, to zobaczcie, to jest wszystko pogięte. On dostał, ta masarka dostała tyle razy strzałów, że to aż szkoda gadać. Ale że teraz mam tynki ogarnięte, e, mam chwilę czasu, czyli jakieś dwa tygodnie, to chcę tego Zetora już do zwycięstwa dorobić, tak żeby on już mógł wyjechać, żeby pan Zbyszek mógł się cieszyć i na majówkę gdzieś nim sobie wyruszyć. Taki jest ogólnie plan i tego się będę trzymał. Także codziennie odcinki, jak chcecie, będą z Zetora.
Tylko dajcie znać, czy chcecie. A jeszcze tutaj, o, ten otwór widzicie? Tutaj ktoś sobie kiedyś powiększył otwór. Teraz trzeba będzie do, dorobić taką reparaturkę i tutaj otwór centralny robić i jeszcze przerobić chłodnicę. Chłodnicę trzeba będzie przerobić tak, żeby wystawał ten e, króciec, ten wlew nad e, tą maskę. I to by było na tyle. Taki szybki odcinek, co tu się dzieje przy Zetorku. E, no i mam nadzieję, że już niedługo zagada do nas i powie coś ciekawego. Hej, hello, to ja Zetor. Nie, tak całkiem poważnie będę już kończył ten odcinek. Jeszcze nie wiem, co z tym siedzeniem tutaj zrobić, bo to siedzenie albo oryginalną jakąś poduszkę dorwać, albo dać to do tapicera, żeby to ładnie obszył, ale to zobaczymy. Ale zobaczcie teraz pozycję kierowcy tutaj, jak to kierowni-, ta kierownica jest nisko. No mało to komfortowe, ale kierownicę chyba to i tak trzeba będzie dać do obszycia. Gdzieś dam do obszycia tą kierownicę. Jeszcze by się przydał ten oryginalny kapselek na tą kierownicę. To już by było naprawdę luks. Wtedy był naprawdę by zicher. Tu o, to jeszcze do zregenerowania. Pełno takich pierdół jest. Pełno, pełno, pełno. Jeszcze dźwignia od zmiany biegów jest do zregenerowania. Naprawdę multum, multum pracy. A na tą chwilę już będę się z wami żegnał. Także dziękuję wam za uwagę. Mało tutaj ważnych rzeczy było wprowadzone, bardziej takie, bardziej aktualizacja. No i wyczekujcie kolejnych odcinków. A ja się z wami żegnam. Także miłej niedzieli, trzymajcie się, cześć.